Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić czytanie roczne dla raków na dwa tysiące dwudziesty trzeci. Na początek serdecznie Wam dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze, które są dla mnie bardzo ważne i za to, że towarzyszyliście mi przez cały poprzedni rok. Zapraszam Was ponownie w tym roku na oglądanie moich filmików, na wspieranie mnie w ten sposób, dlatego że bez Was ten kanał by nie istniał. W zasadzie Wy współtworzycie razem ze mną ten kanał. No i cóż, zaczynamy. Przypominam oczywiście jak zwykle, że czytanie jest ogólne i nie będzie rezonować ze wszystkimi. Tym bardziej, że jest to czytanie ogólne i długoterminowe. Tak więc y, proszę brać pod uwagę to właśnie, że w ciągu całego roku, w zależności od tego, jakie podejmujecie decyzje, jakie podejmuje, podejmujecie działania, tak może się wszystko zmienić. Zaczynamy od karty tła na ten rok. Bardzo ładna karta. Równowaga. Czyli karta by sugerowała, aby podchodzić do wszystkiego z umiarem. Żeby zawsze wszystko tak, tak po prostu po przemyśleniu, tak po zastanowieniu. Równowaga, spokój, umiarkowanie. Ta karta przedstawia właśnie takie, takie energie, które powinny Wam towarzyszyć w tym roku. Może wszystko tutaj się wszystko wyjaśni w jakiś spokojny sposób. Karta również oznacza, że może też się nic nie dziać poważnego. Że może być wszystko dobrze, tak jak jest. Osoba spod znaku Strzelca również tutaj się pojawia. Może ktoś ma taką osobę i jest to osoba ważna, albo się pojawi taka osoba i będzie miała duży wpływ w tym roku na wasze życie, czy to zawodowe, czy, czy prywatne. No, bardzo ładna karta. W zasadzie też uczuciowa. I tutaj się wszystkie, przy wszystkich tych znakach właśnie pokazuje zazwyczaj taka karta, jakaś taka uczuciowa bardzo. <clears throat> W tym roku troszkę z opóźnieniem robię te czytania roczne ze względów zdrowotnych i takich, no miałam dużo rzeczy do zrobienia swoich, takich prywatnych. Ech. Jeszcze przepraszam za jakąś niedyspozycję, bo ja tutaj może, może być słychać, że troszeczkę z głosem coś nie tak. Ale to w zasadzie nie ma znaczenia, bo ja w tym roku, jeśli jest taki poślizg, to, yy, to w ogóle nie będzie miało to wpływu, bo ja w tym roku robię na dwanaście domów czytanie, nie na miesiące, tylko na domy. Wszystkie aspekty tutaj będę poruszać. Tak więc mam nadzieję, że to wyjdzie dobrze wszystko. W prywatnych czytaniach zazwyczaj robię te miesięczne, ale tu zrobimy tak tym razem. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Oczywiście, tak jak powiedziałam, żebyście nie dopasowywali na siłę tego czytania do siebie. Zawsze, zawsze, jeżeli ktoś regularnie słucha, to zawsze wie, że ja mówię, że moją intencją, kładąc te karty, jest pewnego rodzaju taka pomoc, czyli wskazanie, żeby zwrócić uwagę na ewentualne rzeczy, które mogą się wydarzyć, ale nie muszą. E, czyli jest to swego rodzaju porada, wskazówka, żeby zobaczyć, co by się mogło wydarzyć ewentualnie, na co zwrócić uwagę, na osoby, na sytuacje. Może unikniecie czegoś dzięki temu i taka jest moja intencja zawsze w kładzeniu tych kart. Nawet jeżeli wychodzą jakieś trudne tematy i jakieś trudne karty, to, to nie jest moja zła wola, tylko odczytywanie tych kart i wskazywanie na to, czego powinniście może unikać. No. Jeżeli się uda, żebyście coś uniknęli, to już jest dla mnie sukces.
Zaczynamy od pierwszego domu. No w pierwszym domu tutaj mamy wasza osoba, czyli jak wy wchodzicie w ten rok. Niektóre raki się uwalniają od jakichś toksycznych ludzi, od sytuacji, od miejsc, w ogóle od jakichkolwiek używek, od jakichś no, toksycznych rzeczy, czyli takie rzeczy, które mają zły wpływ na wasze zdrowie również. No, czyli wszelkiego rodzaju używki, czy tam uzależnienia, w zależności od tego, no, może być nadmierne jedzenie też może być uzależnieniem, bo ktoś na przykład no, lubi dużo jeść i na przykład tłusto albo słodko, no to, te, to też jest swego rodzaju uzależnienie. Czyli tu wszelkiego rodzaju uzależnienia staracie się zostawić w tym roku. I zmiana w ogóle kierunku, czyli zmieniacie, zmieniacie coś w ogóle w tym roku. Może być, że zmieniacie swój wygląd również, na przykład będziecie bardziej dbać o siebie, może być, że będziecie coś zmieniać w swoim wyglądzie, no może, może fryzjer, może coś takiego, co po prostu będzie e, no, dużą zmianą o sto osiemdziesiąt stopni. Może być, że będziecie inaczej podchodzić do jakichś tematów, do jakichś e, problemów, do jakichś zagadnień, może, no, także, ale przede wszystkim będziecie się uwalniać od tego, co jest toksyczne, niedobre dla was, co was e, po prostu zaniża waszą e, energetykę, co po prostu powoduje, że się źle czujecie. Może być, że jakieś osoby będziecie też zostawiać tutaj, które was po prostu poniżają, kontrolują, które po prostu wami manipulują. Również tak może być. To ja mówię, to jest ogólny pierwszy dom, czyli dotyczy waszej osoby, waszego wyglądu i waszej energii, jaką będziecie kierować w tym roku. No to właśnie to w kierunku tego uwolnienia się od wszystkich złych rzeczy. Drugi dom. Dom finansów, <clears throat> materii, materii przede wszystkim, finanse, materia, czyli jak się zabezpieczacie finansowo, jakie wasze tutaj te finanse i materia będzie, w jakim stanie, jak będziecie próbować się zabezpieczać, wykorzystanie swoich talentów do tego, dbanie o swoje zdrowie również i jakie wartości, jakimi wartościami się będziecie kierować w tym roku. No to tu jest pokazane, że wy będziecie, pokazane jest, że uczuciowo tak też, będziecie się tak kierować też może jakimiś e, takimi uczuciami, które już dawno wygasły. Będą tu wracać jakieś uczucia. Może być, że jakaś osoba będzie wam pomagać na przykład w zdobywaniu jakichś, nie wiem, pieniędzy, w zabezpieczaniu się materialnym. Osoba z przeszłości, z trygonu na przykład tego ognistego baran lew strzelec.
Może być, że ktoś przyjdzie do Was z jakąś ofertą na przykład, finansową na przykład. I Wy tu podejmiecie jakieś działania, ale no też by pokazane jest, że y, będziecie tutaj działać bardzo impulsywnie. No to tu bym troszkę przestrzegała, żeby uważać. Jeżeli będziecie działać impulsywnie, bo rycerz ognisty, tutaj ten buławiany, to on trochę taki ryzykant, on trochę zanim, zanim pomyśli, to już zrobi, bo on z taką, z takim impulsem, z taką siłą, z energią, często pod wpływem właśnie jakiejś emocji może być i, i działa. Tak więc tutaj może być też tak, że wy coś tu będziecie robić. Może będziecie wyjeżdżać gdzieś, żeby się zabezpieczyć materialnie. <clears throat> Niektórzy będą wy, wy, jakieś takie sobie te wartości materialne, które są związane z czasem przeszłym. Będziecie również też dbać o siebie, bo tutaj jest tężyzna fizyczna, czyli wy tutaj rzeczywiście może coś będziecie zmieniać, ale przede wszystkim tutaj widzę no, dużo energii działania, połączone z jakimiś uczuciami, z osobami również. No i zaraz tu to, te, ten dom się będzie trochę łączyć z tym domem chyba, bo tutaj są kontakty, wyjazdy na bliską odległość, jakieś, jakaś nauka, e, osoby z, z bliskiego otoczenia, może być dalsza rodzina, no to tu jest pokazane pozytywnie. Tutaj wszelkie kontakty z otoczeniem są pozytywne, nie, nie macie żadnych blokad, tutaj rodzina dalsza też w porządku, wszystko tu się układa dobrze, jesteście spełnieni, nie ma żadnych, wyleczeni jesteście z jakichś trudnych sytuacji, jesteście wyleczeni, nie, nie po prostu nie macie żadnych uraz do swojej rodziny, już tutaj żadnych uraz, żadnych pretensji do swojej rodziny. Może rodzina nie będzie tutaj, może rodzina będzie chciała z wami. No, jeżeli byście gdzieś wyjeżdżali też, no to może też gdzieś udać się wszystko, może gdzieś na wesele będziecie wyjeżdżać gdzieś blisko. Także tu jest wszystko w porządku. Czwarty dom, dom wasz, dom, w którym mieszkacie, który tworzycie. No i uczuciowość oczywiście, te, te, to mieszkanie, w którym ta rodzina wasza, no. No tutaj trochę w tej rodzinie, w tym waszym domu, tam z rodziną dalszą jest wszystko ok, natomiast tu blisko waszej, waszej rodzinie, tu w tej najbliższej, czyli mąż, dzieci, żona, dzieci, no tutaj z tymi osobami, z którymi mieszkacie, no to tutaj troszeczkę jest jakichś problemów.
Nie umiecie się trochę dogadać. Może być, że jakieś kłótnie, jakieś sprzeczki, nie wiadomo o co. Może być, że jakaś osoba się będzie mieszać w waszą rodzinę. No to może być też jakaś teściowa, może być jakaś matka, jakaś osoba, no, która jest w jakichś trudnych przeżyciach również. Może być pyskata, wścibska i się wtrącać do was. No i wtedy tutaj są jakieś problemy. Trójka kielichów jest w odwrocie, czyli są jakieś spięcia, nie ma dogadania się, uczucia są no, takie no złe uczucia, no bo jak, jak się ktoś kłóci i wtrąca, no to są złe uczucia. Także tu co, co dla niektórych tak może być. Ja wiem, że nie wszyscy są w związkach, ale może być, że to jest w rodzinie, że jakaś kobieta starsza się wtrąca. Tak może być. I to nie musicie być w związku, tylko może tak być, że jesteście singlami, a też ktoś się wtrąca. Piąty dom, dom rozrywek, flirtów, romansów, hobby, rozwoju swojego własnego, kreatywność. No to tutaj mamy pokazane, że będziecie się dobrze zastanawiać nad czymś. Jeżeli będziecie wchodzić w jakiekolwiek romanse, czy jakieś flirty, to tutaj raczej pokazane, że nie bardzo. Nie będziecie w tu wchodzić w jakieś romanse, flirty. Bo ta dwójka kielichów jest w odwrocie i tutaj jest król mieczy. Król mieczy jest osoba wycofana, która myśli logicznie, która no jest raczej taką osobą zimną, niedostępną uczuciowo. No i te dwie karty potwierdzają to, że to jest ta, nie ma tej dostępności. Chyba że poznajecie jakąś taką osobę, do której bardzo trudno dotrzeć i nie ma tu z nią porozumienia. Ale raczej bym widziała to, że wy tutaj nie będziecie wchodzić w jakieś romanse. Jeżeli będziecie tutaj podejmować jakieś działania w kierunku rozwoju, będą to bardzo głęboko przemyślane jakieś kierunki, jakieś, jakieś po prostu pomysły. Może Wam ktoś pomagać w tym, jakaś starsza osoba. Tu są bliźnięta, waga, wodnik. Tutaj też muszę wspomnieć, bliźnięta, waga, wodnik. Tutaj mi się pokazuje również tamta osoba. No i tutaj e, może to być ojciec, może to być dziadek, może to być e, osoba, e, rozwodnik, wdowiec, jakaś osoba dla Was, która jest autorytetem i której może e, ufacie. Wprawdzie ona nie pała do jakimiś uczuciami, odczuciami, ale jeśli chodzi o jakieś pomysły, jakieś logiczne myślenie, może jakaś osoba dobrze wykształcona, No to może Wam pomóc, albo to Wy jesteście w tej energii. Szósty dom, dom pracy, obowiązków i zdrowia. No tutaj troszeczkę widać, że będziecie się czegoś bać. Troszkę się będziecie blokować. Przede wszystkim to chodzi o w głowie. W głowie jakieś dużo, dużo przemyśleń. Emocjonalnie jest pokazane, że jakby widzicie jakieś światełko w tunelu. Czyli widzicie jakieś możliwości. Możliwości czy jakiejś lepszej pracy może, czy, czy tutaj polepszenia zdrowia, jeśli chodzi o zdrowie. Natomiast w głowie tu tworzycie różnego rodzaju historie, scenariusze, które mogą nie mieć w ogóle odzwierciedlenia w rzeczywistości. Tak więc tu bym radziła, aby się nie sabotować, nie wymyślać sobie jakichś niestworzonych rzeczy, tylko po prostu podejść realnie do czegoś, przemyśleć dobrze sprawę. Jeżeli chodzi o sprawy przede wszystkim zdrowotne, poradzić się specjalistów, nie wchodzić w jakieś histerie i w jakieś wymyślanie, jakieś tutaj, tak jak tu jest pokazane, strachy i mm, jakieś takie po prostu, no tu iluzja w zasadzie to jest. Tylko się otworzyć i przemyśleć różne rzeczy. Jeśli by chodziło o pracę również. Nie wiem, co by mogło w pracy być, że tu wyszła ósemka. Może jakieś problemy w pracy też mogłyby być, jakieś coś trzeba przemyśleć. Siódmy dom, dom relacji, małżeństw. Ale relacje również to są relacje takie codzienne z różnymi ludźmi, których regularnie widzicie codziennie i to nie musi być rodzina, ani mąż, żona, czy tam jakiś, jakaś osoba, z którą jesteście blisko związani, ale osoby, z którymi... No tu jest pokazana znowu ta ósemka, ale ona jest w odwrocie. Jeśli chodzi o relacje, to jest jakaś taka stagnacja. Jesteście wolni w tej relacji. Może to być, że jesteście z jakąś panną, ale niekoniecznie. Ale wy i tak tutaj wolicie być sobie no jakby sami na własny rachunek, czy jak, no nie wiem, bo tutaj jest pokazane, że osoba trochę jakby się czuje samotna. Może być, że w tym związku nikt was nie trzyma, ale i tak się czujecie samotni. Nie ma tutaj uwięzienia stricte fizycznego, ale wy na przykład czujecie się odpowiedzialni za jakąś osobę, jesteście w tym związku. No panna to jest znak ziemski i trochę mi się kojarzy z taką podejściem trochę konserwatywnym do życia. <clears throat> Raki zresztą też są bardzo konserwatywne, rodzinne i nie, nie lubią zmian. Bardzo nie lubią zmian. Szczególnie tych bardzo takich trudnych i nagłych i <clears throat> które po prostu zmieniają całkowicie im życie. No to może być tak, że co niektóre raki tutaj są w związku, ale jakby same, razem i osobno. Też tak może być. Czy tak tutaj widzę? Nie ma blokady, ale jest jakby samotność, odosobnienie. Może być też, że ktoś tutaj coś planuje w związku. Może, nie wiem, może planuje wyjście z tego związku, też może być. Ósmy dom. Dom transformacji związków, w których są wspólne finanse, związków opartych na seksie. No jest tutaj król, wasz żywioł, skorpion, rak, ryby. Jest tutaj współpraca, rozwój, czyli tu, tu gdzie by można by powiedzieć, że jest zażyły kontakt, związek, w którym są, jakaś jest bliskość, jest to przyciąganie, no to tu jest wszystko w porządku. Są uczucia, jest rozwój, postęp, wspieracie się, rozwijacie ten związek, wkładacie w to swoje jakieś tam, swoje energie, swoje uczucia. Natomiast tu teraz wracając jeszcze do tego siódmego domu, gdzie ja powiedziałam, że kontakty z różnymi osobami, to może być, że to będzie dotyczyć niekoniecznie waszego związku małżeństwa, ale może dotyczyć osób, z którymi wy tutaj macie na co dzień. Że czujecie się jakby trochę wyobcowani w jakiejś, w jakiejś, w jakiejś relacji z osobą. Nie czujecie przyciągania, chociaż, nikt wa-, chociaż nie, się, nie czujecie się e, uwięzieni, ale czujecie się jakby tacy wyobcowani, może w jakimś środowisku, nie wiem. Dziewiąty dom. Dom poszerzania swoich horyzontów, nauka wyższa oczywiście, jakieś studia, wyjazdy zagraniczne, duchowość, światopogląd, religia, jakiś cel wyższy, No, ten dom to reprezentuje takie, takie po prostu cele, ale tutaj jest pokazane, no może być, że wy tu będziecie gdzieś wyjeżdżać, może gdzieś będziecie chcieli wyjeżdżać, gdzieś może za pracą, za granicę, co niektórzy, wiadomo, że nie wszyscy. Może być, że poznacie gdzieś, gdzieś z zagranicy jakieś osoby. E, tu byk panna koziorożec, tu jest bliźnięta waga wodnik, ale niekoniecznie. Może być, że te osoby jakby poszerzą wasz horyzont, czyli po, po prostu podniosą waszą świadomość, duchowość, może po prostu, yy, nie wiem, może dzięki tym osobom gdzieś osiągniecie jakieś większe kwalifikacje zawodowe, czyli podniesiecie się też jakoś tak edukacyjnie, bo tu też jest edukacja, no bo tu jest ta królowa, tutaj związane to jest z finansami, tutaj też dużo mówienia, gadania gdzieś. No tak może być, ale tak powiedziałam, może być gdzieś jakiś wyjazd. Może być, że będziecie wyjeżdżać za granicę, żeby się spotkać z kimś. Niekoniecznie, tak powiedziałam, czyli powiedziałam, że spotkać gdzieś z jakimiś osobami, ale może być, że te osoby z zagranicy też tu przyjadą i wy to będziecie tą osobę z zagranicy poznawać, albo po, będziecie sami wyjeżdżać gdzieś i tam poznawać jakieś osoby. Może być też tak, że jeśli chodzi o ten dziewiąty dom, to te karty będą oznaczać waszą energię, że wy tutaj jesteście świadomi, e, pewni czegoś, macie jakąś wiedzę, e, wykształcenie i może na przykład nie potrzebujecie już żadnych tutaj dodatkowych studiów czy czegoś tam. Chyba że będziecie robić jakieś dyplomowe jeszcze. Takie pod, te podyplomowe, no, te takie roczne, dwuletnie nieraz są. Dziesiąty dom, dom, czyli wasze, wasz, wasza po prostu prestiż, status społeczny, wasz cel życiowy, jakby powiedzieć, jeśli chodzi o karierę, bo tu kariera jest przede wszystkim, do czego się byście tu może nadawali, co powinniście może robić, nie wiem. Może być tak, że wy tutaj czekacie na coś. Kończy się coś. Może będziecie coś innego robić. Może w waszej tutaj, w waszym otoczeniu, jak was ludzie tutaj widzą, że wy ciężko pracujecie, jesteście bardzo pracowici i bardzo cierpliwi w tym, co robicie, solidni. Tak więc może być, możecie być tak postrzegani, taki wasz status społeczny może być.
Ale może być też u niektórych, że ciężko pracujecie i to jest źle wynagradzane, czyli nie macie zapłacone za tą ciężką pracę, nie macie zapłacone tyle, ile powinno być zapłacone. Tak może być. Może powinniście coś zmienić, może coś przeczekać, może zastanowić się nad jakimiś zmianami, co powinniście robić naprawdę. Może zostawić ten ciężar, który na przykład teraz jakiś ciężar odpowiedzialności na was ciąży i wy tu powinniście może coś zostawić, a zmienić coś, tylko zastanowić się dobrze i poczekać. Może potrzebujecie czasu również na to, żeby coś zmienić w tym względzie. Jedenasty dom, przyjaciele, towarzystwo, rozwój poprzez grupy, z którymi jesteście, czyli jacyś takie grupy. No tutaj są również jeszcze dodatkowe jakieś e, związki, ale również jakieś stowarzyszenia, jakieś fundacje, no razem. Tak, tak ten, ten jedenasty dom tutaj mówi. No tu w tym, jeśli chodzi o przyjaciół, no to niestety, ale tu z przyjaciółmi nie bardzo. Gdzieś tu z przyjaciółmi jakieś spięcia, czy były, czy będą w tym roku, nie wiem. Gdzieś będziecie tutaj e, mieli jakąś osobę, może też z trygonu tego e, ognistego barana lew strzelec, jakaś może, nie wiem, no niezbyt przychylna, żeby nie powiedzieć wredna przyjaciółka jakaś tutaj może się pokazać, która wam zrobi przykrość. No, może być też, że jakaś, jakieś osoby was przyblokują w jakichś działaniach, jakieś nieprzychylne, jakieś grupy osób, no, najbliższych, które mogą się mienić jako ci przyjaciele, a wcale nie są. Także tu trzeba by zwrócić uwagę na te grupy osób, w których gdzieś tworzycie coś, rozwijacie się poprzez tą grupę i te osoby, tych przyjaciół, towarzyszy, jakichś takich, takich towarzystw, które mają na was wpływ. Jeden, i to był jedenasty, teraz dwunasty dom. No dwunasty dom będzie mówić o tych ukrytych rzeczach, czyli ukryte związki, jakieś tajemnice, jakieś e, ukryte nałogi, jakieś ukryte choroby, no wszystko tu jest ukryte, ale też również intuicja, taki rozwój duchowy. No to tu jest pokazane, że tu jakieś wychodzą ukrywane rzeczy, albo wy po prostu będziecie ukrywać. <clears throat> Może być, że się pojawi jakaś osoba manipulująca wami, kontrolująca, bliźnięta. Osoba wam nieprzychylna, bardzo gadatliwa, bo to jest, tu jest po prostu ta energia bardzo, no ta powietrzna energia, bardzo taka ostra.
Może mieć ostry język, ciętą gadkę taką, no, e, uszczypliwy, ale przede wszystkim taki pokazujący się jako elokwentny, wygadany, ale może Was tutaj wciągnąć w jakieś oszustwa, kłamstwa. Tak więc trzeba uważać na jakieś osoby, które mogą nie mieć dobrych zamiarów wobec Was, mogą Was chcieć oszukać, okraść, na przykład nakłonić do jakichś rzeczy, które są nielegalne. Tu jest pokazane, no w magu jest też firma w odwrocie, czyli uważać na jakąś pracę, jakąś nielegalną, sprawdzać oczywiście jakieś podpisane, podpisywanie dokumentów, żebyście nie weszli w jakiś układ, w jakąś umowę, w której po prostu się okaże, że ktoś Was wykorzystał do swoich własnych celów. Tak więc tutaj ja widzę, uważać również, jeżeli będziecie coś planować, żeby to było wszystko zgodne z jakimiś przepisami. No i oczywiście tu chodzi też o związki, czyli jeżeli ktoś ukrywa jakiś związek, albo wasza osoba ukrywa związek, no to tutaj może to wyjść na jaw. Tak więc tyle dla Was, raki. Mam nadzieję, że taka forma Wam też będzie odpowiadać. Wszystkiego Wam życzę najlepszego na ten rok, żeby się tylko spełniły same dobre rzeczy. No i zapraszam do następnego czytania.